Painkiller.
Cześć, tu Gurthang i rozpoczynamy rozgrywkę w kolejnym modzie do Painkillera. Jest to Reload. Reload, którego się bardzo długo obawiałem z racji tego, że jest to mod, który nie tylko wprowadza wiele nowych rzeczy, animacji, broni, efektów, czego tam jeszcze będziecie chcieli, sekrety, wszystko jest nowe, to także wprowadza nowy poziom trudności do Painkillera, przez co no muszę przyznać szczerze, obawiałem się tego moda, bo jest po prostu trudny i słynie z tego, że jest trudny, ale zdecydowałem, że z racji tego, że tyle z nim tej nowości, jest to jeden z największych modów do Painkillera, to musi się znaleźć po prostu na tym kanale, no bo jakbym Reloada pominął, no to to jest po prostu wstyd. Dobra, bez większego gadania rozpoczynamy rozgrywkę. Najpierw podstawka, zagramy na koszmarze. Nie ma tutaj drzemki, ale za to mamy dodany poziom trudności Painkiller z elementami survivalu, z tego co widzę. Zagramy na koszmarze. Tutaj mamy informację. Tak, filmik, bo sobie pominęliśmy. Zaczniemy od cmentarza. Mamy po prostu ukończyć poziom. Sekretów mamy nie wiem ile. Dobra, zaczynamy.
Home sweet home.
Głos Beliala z Overdose'a. O! Ja o tym właśnie mówiłem. O tych nowych rzeczach. To jest masa, masa. Dobra, zajmijmy się pierwszymi patafianami.
Tastes like chicken.
Dobra, mamy kilka dusz. Tu gdzieś powinien być shotgun. No, pozbieram też trochę złota, bo tutaj karty grają dużą rolę.
Tastes like shiny
A zdążył mnie dziabnąć.
Juicy.
Dobra. Tu chyba jest ten sekret oryginalny. Nie, a tam leć, kurde. Nie na mnie. Wskakujemy na górę. Dobra. Gdzież jest shotgun? Dobra. Babuszka ubita. Po staremu wszystko. Jest i shotgun. Ale zanim go weźmiemy, biegniemy tutaj sobie za amunicją. <coughs> Kurde no. Chrypa mnie łapie.
Szybciutko, szybciutko, tu mamy animację nową shotguna, ale beczka też jest ważna. Starałem się im w głowy celować, bo Reload też wprowadza coś zupełnie nowego do Painkillera, czyli taką mechanikę no typowo FPS-ową. Musimy przeciwnikom celować w weak pointy, aby zadać im więcej damage'a. A jak będziemy im walili po prostu po nogach, to im nic nie zrobimy. Zdychaj.
Tastes like chicken.
Do głowy staram się celować im. Dobra. Wiadomo, po co mi beczka była. Tu jest sekret. Dobra. Kurde, złośliwe beczki. Nie no, chcę być pewny. Że... No i dobra. Więc mamy dwa sekrety. Sekret piąty jest dość ciekawy i zarazem trudny. No, idziemy dalej. Żegnamy pana. O! Chciałoby się. Więcej bab. O, o! No, beczułka stąd została przeniesiona tu. Co znacznie ułatwi sprawę z przepychaniem. Dobra, o, o, o. Na razie po staremu wszystko.
Ciekawe. 3 sekrety. To będzie nieciekawie. Stada biegających. Mam zamrożenie? Mam.
That's the problem with you. No staying power. The world. Yummy. I love the taste of evil souls.
Także brakuje nam jednego sekretu. Brakuje nam jednego sekretu. Ja się chyba domyślam, gdzie on może być. Widzieliście, tu mamy taką latarnię. I tak mi się wydaje, że tu można wejść na górę. Tak. Ciekawe. Tu będzie sekret numer 5. Dobra, wiecie co, na razie polecimy z prądem, a potem po prostu zawrócimy. Jakby co?
Is that it? Tastes like chicken.
Chciałoby się z tyłu.
Dobra. To mamy z głowy. Się jeszcze rozejrzę za tym czwartym sekretem. No coś mi się wydaje, że... No nie, nieważne. No tutaj będzie trudno. Oczywiście go zasłoniła baba. Giń. Dobra, zdechło bydle. Uff. Zaraz sobie troszeczkę pobiegamy, poszukamy tych sekretów. A, dobra, ja już widzę, gdzie jest ten sekret. Ten jeden. Tu. Tak. A sekret piąty. Sekret piąty. Z tego co pamiętam, to było jakieś przejście tajemne, które się otwierało tylko i wyłącznie wtedy, gdy znajdziemy losowo rozmieszczone wajchy na całym poziomie. I na tym polega największy problem tego sekretu, że one są dosłownie w losowych miejscach, za każdym razem gdzie indziej. Sprawdzałem. Trochę możemy pobiegać. Są trzy wajchy. Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, co one otwierały. Wiem, że się mogą zespawnić na każdej powierzchni mniej więcej płaskiej. Co sprawia, że może mieć dużo problemów, bo to jest pełno nagrobków.
No tak. Tu jest to. To jest broń. Dobra. 3. Znaleźć 3 dźwignie. No to niezła zabawa nas czeka. Prawdę mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, gdzie one mogą być. Raz mi się udało znaleźć dwie, a za trzecią ganiałem bardzo dużo czasu i jej nie znalazłem. No ja te poszukiwania chyba przyspieszę znacznie, bo to będzie masa, masa ganiania. Jeszcze sprawdzę miejsce, w którym raz znalazłem jedną dźwignię. Jest. Jest jedna. Jest i dwójka.
W końcu znalazłem. Dźwignia numer 3. Oto i nowy shotgun. Sprawdzimy go sobie zaraz.
Dobra, zaraz zakończymy, tylko sobie sprawdzimy te tryby. O kurde, jakiś granatnik zapalający, to pierwszy tryb, a drugi. O kurde. Zajebiście. Dobra, kończymy. Karta zdobyta, wszystkie sekrety są, super, no niestety aż 28 minut mi to zajęło, no ale trzeba było troszeczkę pobiegać za tymi wajchami. Karta zdobyta. I teraz czeka nas kompleks Atrium w wersji Painkillera Reload, ale z tego odcinka to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia, no i cześć!